Cześć ludzie YouTube'a, witam się z Wami serdecznie we Vlogmasie. Nie jest to już właściwie Vlogmas, bo już mamy święta, dzisiaj jest Boże Narodzenie, ale stwierdziłam, że nagram dla Was jeszcze taki odcinek świąteczny z dzisiaj i jutro, połączę te dwa dni. Ja już wstałam, zrobiłam sobie kawkę, jest godzina 9:40 i dzisiaj pospaliśmy, to znaczy ja pospałam do 9:00, ale ogólnie wczoraj siedzieliśmy do 3:00. <laughs> O 3:00 zasnęłam, więc no bardzo długa Wigilia, ale bardzo przyjemna. Naprawdę było mega fajnie na Wigilii. Ogólnie to naliczyliśmy, uwaga, uwaga, 21 potraw. <laughs> Wiadomo, że liczy się coś takiego jak na przykład chleb, makaron do zupy i sama zupa, to już jest jako dwa, tam nie wiem, uszka i barszcz to kolejne dwa. Więc wszystkiego razem naliczyliśmy 21 dań, więc sporo. <laughs> Śmiejemy się, że pomyliły nam się jedynka z dwójką, zamieniły się kolejnością czy coś, ale naprawdę wszystko było przepyszne, wszystkim wszystko smakowało, tak mi się przynajmniej wydaje. Każdy był zadowolony, były prezenty i było bardzo, bardzo przyjemnie. Naprawdę spędziliśmy fajnie wieczór. No i posiedzieliśmy tak, że ja zasnęłam o 3:00. <laughs> Więc dosyć długo, ale już dzisiaj wstałam teraz właśnie po 9:00. Zrobiłam sobie kawkę w świątecznym kubku i sobie coś tutaj będę ogarniać, poglądam sobie jakieś vlogmasy, wiecie, na spokojnie. Później idziemy do znajomych, widzimy się, później my idziemy w gości, a jutro goście przychodzą do nas. Także takie jeszcze świąteczne dni, a później chyba tylko relaks, zobaczymy, co tam ciekawego. Kawy. O, nami. Przyszła pora otworzyć ostatnie okienko z kalendarza Glossy Box. Ten kalendarz też jest naprawdę ekstra. Bardzo jestem z niego zadowolona. Z Rituals tak samo, naprawdę świetne kalendarze. Więc tam dam, otwieramy coś ogromnego. Wow, jakaś paleta. Wow. Paleta Iconic London w takim prześlicznym, złotym opakowaniu Day to Slay. I jest to paleta do oczu. Uuu, o tak. O, ale to są moje kolory. Lustereczko, o Jezu. Muszę się ogarnąć. Wow.
Pokażę Wam te kolory. Zobaczcie. Prześliczne. Tutaj mamy lusterko, nie chcę, żeby Wam się tam coś odbijało. Wow, moje kolory totalnie. Także już wiem, czym dzisiaj zrobię makijaż. Pokażę Wam z bliska. Zobaczcie. Prześliczna jest. Prześliczne ma kolory, takie dosyć tutaj neutralne, tutaj jakiś brokat, trochę wpadający w róż. No moje kolory totalnie. Zobaczymy sobie swatche jakieś. Ten mnie bardzo interesuje. Wow, nie ma ostrości, ale zobaczcie. Prześliczny. Prześliczny. A może jeszcze taki Girl Boss? Fajna nazwa. <laughs> Wow, zobaczcie, jaka jest pigmentacja. Mam nadzieję, że będzie to bardzo fajna paleta i że będzie fajnie się utrzymywać na powiekach. Że nie będzie nic się ścierać. Wow, jestem naprawdę zadowolona. Także ja naprawdę cieszę się z obu kalendarzy i z Glossy Boxa, który miał naprawdę fajne, takie topowe, wydaje mi się, marki. I bardzo się cieszę z Rituals, uwielbiam te kosmetyki. Wszystkie okienka były naprawdę ekstra. Teraz tak nie wiem, bo to prawie cały miesiąc, ale wydaje mi się, że z żadnego okienka nie byłam rozczarowana. Nawet jak pojawił się tam jakiś taki peeling, w ogóle on był genialny. Może Wam pokażę gdzieś opakowanie w jakichś ulubieńcach czy coś takiego, ale naprawdę taki, wiecie, saszetka peelingu. Nie są to drogie produkty, ale naprawdę produkt ekstra. Były też tam na przykład rękawica do mycia z Rituals i to też fajne, bo ja lubię takie rzeczy. Taka opaska na włosy, to też tani produkt <laughs> w porównaniu na przykład do kosmetyków, ale ja też to bardzo lubię, także naprawdę oba kalendarze jestem zadowolona. Jakbym miała wybrać jeden, nie wiem. Nie wiem, bo naprawdę wydaje mi się, że nie ma co porównywać, bo Rituals to jest jedna marka, typowo pielęgnacyjna, a kalendarz z Glossy Boxa mamy tam dużo marek, trochę było kolorówki, także naprawdę oba mocne kalendarze. Ja chciałam Wam jeszcze raz podziękować za ten vlogmas u mnie na kanale. Jest mi bardzo miło, że spędziliście ten miesiąc ze mną. Miesiąc, no te 4 tygodnie właściwie. Myślę, że dałam radę. <laughs> Myślę, że dałam radę nagrywając przez ten miesiąc.
w grudniu. Tym bardziej, że pracuję na etat, także to nie było łatwe, bo czasem vloga zaczynałam o 9 wieczór. Było tak na początku Vlogmas, ale myślę, że było ok, że vlogmasy były świąteczne. Starałam się przemycać jak najwięcej świątecznej magii, tych przygotowań, coś tam jakiegoś gotowania, dekoracji. Wrzucałam Wam kilka przepisów, także myślę, że było świątecznie. No i jestem z siebie dumna, że te vlogi trwały tyle, ile trwały. To znaczy, że nie były 8 minut, 9 minut, tylko pół godziny. Pierwszy vlogmas chyba był aż 40 minut. Także naprawdę jestem z siebie zadowolona i dziękuję Wam za aktywność. Jeszcze teraz gdzieś na dniach muszę wybrać jedną najbardziej aktywną osobę i wiem, że będzie to trudne, bo naprawdę było kilka takich osób, które udzielały się praktycznie pod każdym vlogmasem, więc bardzo mnie to cieszy, że spisaliście się na medal. <laughs> Także muszę wybrać jedną osobę i jeszcze mam do wysłania te kartki zaległe, ale nie mam pojęcia, jak to teraz działa, bo jak wiecie, cała Europa jest zamknięta na Anglię, także no nie wiem, czy mi się to uda wysłać teraz jakoś. Nie wiem, będę się starać, jak nie, no to wyślę Wam później, no trudno. Teraz wiecie, jest pandemia i to nie są sytuacje zależne ode mnie. Ja, swoja kawka, włączę sobie coś tutaj na YouTube i taki poranek.
Since we've no place to go. Let it snow, let it snow, let it snow. So let it snow, let it snow.
Okej, przychodzę do Was i chciałabym Wam pokazać mój prezent. Tak, chcę się pochwalić, nie, żartuję. Po prostu stwierdziłam, że pokażę Wam nowość u mnie. Jest to prezent, który dostałam od mojego narzeczonego. Jest to Fitbit Versa 2. Jest to <clears throat> zegarek smartwatch, który chciałam, więc <laughs> go dostałam. No, jest prześliczny, bardzo mi się podoba. Dzisiaj już w nim spałam. On ma bardzo fajną taką funkcję snu, także możemy śledzić swój sen. Bardzo mi się podoba. Jeszcze nie mogę się za bardzo o nim wypowiedzieć, bo jest to dla mnie nowość, muszę się z nim zaznajomić, ale jest prześliczny. Jest to ten kolorek rose gold z takim różowym paskiem. Bardzo mi się podoba. Także Mikołaj wiedział, <laughs> co potrzebuje. Prześliczny jest.
A jeżeli chodzi o prezenty, które ja kupiłam dla mojego faceta, to kupiłam mu perfumy z Carolina Herrera, Bad Boy. Przepiękne są, naprawdę taki fajny, świeży, męski zapach. Bardzo mi się podoba ten zapach i mojemu facetowi też. On lubi takie zapachy, także to był strzał w dziesiątkę. I kupiłam mu również bluzę z DKNY, taką szarą bluzę i to też wiedział, znaczy nie wiedział, tylko też chciał. Tak, też chciał, też polował na taki typ bluzy, więc też trafiłam, więc się bardzo z tego cieszę. I ogólnie było tak, że ja wiedziałam o swoim prezencie, bo w sumie to chciałam tą rzecz i sobie wybrałam, który model i tak dalej, więc tak. A śmiesznie było z prezentem mojego faceta, bo ostatnio coś tutaj robimy i on nie wiedział, co ja mu kupiłam. I zawsze jestem przygotowana, że gdyby zgadł, to mam jakąś taką odpowiedź, a tym razem tak nie było. I tak coś siedzimy i on mówi, a mogłaś mi kupić perfumy na święta. <laughs> I tak, co? I się tak zaczęłam śmiać strasznie, więc już było wiadomo, że ten prezent jest spalony <laughs> i że się, no nie domyślił się, tylko ja się nie umiałam powstrzymać i się roześmiałam. <laughs> Ale spoko, śmiesznie wyszło. Bardzo nie wiedział, jakie perfumy, nie wiedział o bluzie, także spoko. Dobra, kawka, vlogmas i miłego dnia. Mam Doriska, kawka. A tutaj mój piernik, który zrobiłam. Wow. Tak, ja mam tutaj mój piernik, który zrobiłam. Jest przepyszny.
And the fire is slowly dying. And my dear, we're still goodbye.
Ok, ja jestem w trakcie makijażu. Nałożyłam sobie już podkład i trzymam film. Podkład, korektor i cień. Cień nałożyłam sobie Champagne Chic. Bardzo ładnie się błyszczy. To jest właśnie ten z nowej paletki z kalendarza. Przepięknie wygląda na powiece. Po prostu jest naprawdę bardzo ładny, taki szampański. Ślicznie, bardzo mi się podoba. W tym roku właśnie takie szampańskie makijaże jakoś do mnie przemawiają na te święta. Okej, to mamy bronzer. Stwierdziłam, że jakoś tak pokażę Wam część mojego makijażu i od razu właśnie przetestujemy sobie tą paletkę.
Swoją drogą ten bronzer, zawsze go używam. On jest naprawdę bardzo wydajny. Już mi widać denko, ale mam go bardzo, bardzo długo już. Jest to bronzer z Makeup Academy Perfection Matte Sunset Tan. Bardzo ładny. Mega mi się podoba zawsze ten efekt. Fajnie się z nim pracuje. <clears throat> Nałożę troszkę różu. Róż, też mój ulubieniec dzisiaj. Jest to Rose Amber z Bourjois. Te róże kiedyś <laughs> były takie bardzo popularne na YouTubie. Teraz już jest tyle tego wszystkiego, że nie pamięta się o takich klasykach, ale ja go bardzo lubię. Ale strasznie mi się podoba ten cień właśnie z Iconic. Na brwi nałożę też kredkę, którą używałam jeszcze za czasów szkolnych i ostatnio ją gdzieś wygrzebałam. Jest to kredka z Lovely, taka brązowa. Na co dzień używam takiej z... Nie mam jej tutaj chyba. Na co dzień używam takiej innej, ale ona jest taka twarda, jaśniejsza. Teraz mam pofarbowane włosy, więc ciemniejsza kredka sprawdza się dużo lepiej. Poza tym nałożę jeszcze maskarę i pomadkę jakąś taką naturalną. Wczoraj miałam tą pomadkę z Hudy i dzisiaj chyba też ona wskoczy, bo bardzo mi się podoba. Też jest również z kalendarza Wedding Day. Bardzo, bardzo ładny kolorek, taki mój ulubiony. O, nie mam tutaj... Nie mam tutaj tą kredkę. Mój ulubiony. A jeżeli chodzi o podkład i puder, to podkład wymieszałam dwa. Bourjois 1, 2, 3 Perfect. 1, 2, 3 Perfect. O kolorze Vanilla. I wymieszałam go z Fit Me z Maybelline 118. Myślę, że nawet spoko. Korektor oczywiście mój ulubieniec z... To z Rimmel czy Maybelline? Nie pamiętam. Maybelline. Ten taki <laughs> już się zmazał z tą gąbeczką. Szczoteczka na brwi. Myślę, że jest ok. Maskara oczywiście Max Factor 2000 Calorie, moja ulubiona. No ale ten cień, powiem Wam, szał. <laughs> Okej. Makijaż prawie gotowy, jeszcze tylko pomadka. Ogólnie spędziliśmy taki chillowy poranek. Ja wypiłam kawkę, zjedliśmy śniadanko i oglądaliśmy trochę Kevina. Pomadkę nałożę później, muszę jeszcze umyć zęby, wtedy nałożę pomadkę z Hudy, ale czas wybrać outfit. W sumie mam ochotę na taki zimowy outfit, na jakiś taki cozy sweter, na jakiś taki zimowy płaszcz i w ogóle, ale wydaje mi się, że jest ciepło na zewnątrz. W ogóle muszę się obczaić z tym moim nowym gadżetem, żeby tutaj mieć różne rzeczy. Mega fajne to jest. Dodałam sobie tutaj już o piciu wody. Ja mam problem z piciem wody, także może ten Fitbit mi pomoże. <laughs> Mam tutaj mój sen. Dzisiaj spałam 5 godzin 57 minut. Także no nie za długo. Ale super to jest. Naprawdę fajne. Także nic, idę wybrać outfit. Chodźcie, wybierzemy coś razem. Ok, jeżeli chodzi o mój outfit, to się zastanawiam pomiędzy tym nowym swetrem. To jest taki oversize'owy golf z H&M-u, nowość u mnie. Albo mam jeszcze <laughs> drugi, w sumie bardzo podobny, ale z innego materiału, trochę o innym fasonie, również golf. Więc to albo to. Chociaż zastanawiam się nad koszulą, bo nie wiem, czy w takim grubym swetrze nie będzie mi za gorąco. Ubiorę do tego skórzaną spódnicę, zaraz muszę wybrać, bo mam taką chyba czarną gdzieś, ale nie wiem gdzie. I taką beżową. Zaraz coś wybiorę i Wam pokażę już całość.
But as long as you love me so, let it snow, let it snow, let it snow.
Okej, ja już się ogarnęłam. Włosy wczoraj wyprostowałam, dzisiaj tylko spryskałam je suchym szamponem. Makijaż taki bardzo prosty. Bardzo mi się podoba. Te powieki ślicznie się błyszczą. Także super. Ubrałam ten golfik z H&M-u. I do tego ubrałam, już Wam pokażę. I do tego ubrałam taką skórzaną spódnicę i po prostu czarne rajstopy, więc tak bardzo prosto myślę, ale bardzo mi się podoba. Wczoraj byłam w sukience, także dzisiaj sweterek. No i tak, <laughs> na ręce Fitbit oczywiście. Może nie jest bardzo świąteczny i klasyczny, ale wiecie, teraz będzie on mi pasował do wszystkiego. Więc taka moja stylówka świąteczna. Prosta, ale myślę, że bardzo klasyczna. <laughs> Sweter. Strasznie mi się podoba połączenie swetra i na przykład skórzanej spódnicy albo skórzanych spodni, także tak. A pomadka? Pokażę Wam z bliska w ogóle mój makijaż, ostrość. Pomadka wygląda tak. Bardzo mi się podoba. No i oczka pięknie się błyszczą. Także jestem gotowa. Prezenty czekają już koło drzwi do zabrania. I lecimy w gości.